Jesteś od paru dni w okolicach Torrevieja czy Orihuela Costa i znudziło ci się trochę plażowanie, wybierz się nad Rio Seco. A co to jest? Zaraz zobaczymy. No takie uwagi na gorąco już tylko z telefonu, bo już kamery nie wyciągam, nie mam siły. No wydaje się, że 2 kilometry, tak? No 2 kilometry, ale teraz wracam, mam jeszcze kilometr do przejścia. Południe, zrobiło się tutaj tak gorąco jak w Dolinie Śmierci normalnie. Ja nie wziąłem wody ze sobą, no bo mówię, co to 2 kilometry chmury, mam jakiś inny bagaż, plecaki, po co mi ta woda, nie? No <laughs> właśnie. I jeszcze uwaga, nie idźcie sami. Ja poszedłem sam, spotkałem po drodze jednego rowerzystę i to godzinę temu. Teraz wracam, no mam nadzieję, że jeszcze ten kilometr dojdę, ale to się tak wydaje. Ale to jest wymagająca trasa. A te 10 kilometrów to już zapomnijcie. Nie? No, dla chętnych oczywiście. Emeryt taki jak ja, no chyba, że się bardzo zdrowo odżywia. Od plaż Orihuela Costa 20 minut jazdy samochodem. Zaczynamy wjeżdżać w taki krajobraz westernowy. Robią się takie wąwozy, górki, pagórki, zakręty.
Skręć w prawo.
Droga powrotna. No wydaje mi się, że jest 2 albo nawet 3 razy dłuższa. No, pobłądzić się raczej nie da, bo to jest wąwóz. Ale ostrzegam, naprawdę ostrzegam, bo się robi grubo. Tutaj jeden zły ruch. No, wpadasz może nie jakoś daleko, no ale potłuc się można i to nieźle. A teraz gdzie? Gdzie teraz, cholera? O Boże. Plecak. O Boże. Złą ścieżkę wybrałem.
Po przyjeździe czeka na nas parking, jest nawet toaleta. Tutaj niedaleko też jest jakaś restauracja. A tutaj takie miejsce na piknik. Tamten bardzo, bardzo sympatyczny pan wszystko mi opowiedział. Tutaj zaczynamy naszą podróż. Są dwie drogi. Jedna ma 10 kilometrów i trzeba iść do końca i wrócić, to już jest 20. A ta ma tylko 2. W związku z tym jakieś 40 minut, godzinka w jedną stronę ze spokojem, bez szaleństw. Tutaj się robi wąwóz i w upalne dni jest tutaj bardzo, ale to bardzo gorąco. A dzisiaj dzień nie jest taki upalny. Warto tu przyjechać albo jakoś właśnie przed południem, no albo tam późnym popołudniem. Ale myślę, że przedpołudnie jest lepsze. I wybrać sobie taki dzień jak dzisiaj. Trochę chmurek. Fajnie pachnie. Mój duro. Ola. Gubi brzuszek. Dostał pewnie zadanie. Tu chyba kiedyś też był parking, ale wygląda na to, że go zamknęli. I teraz zrobili parking w innym miejscu. I tutaj idziemy dalej tą ścieżką. No, ten podjazd jest co robić.
Warto wziąć ze sobą troszkę wody. No ja akurat nie wziąłem, więc duży błąd. Ale dzisiaj nie jest tak gorąco. No woda to też dodatkowe obciążenie, a ja już mam go sporo. No tutaj na dole zaczyna się nam to nasze Rio Seco. To trochę jest taka nie do końca prawdziwa nazwa, bo Rio oznacza rzekę, w której ciągle jest woda, a to Rio to raczej jest bardziej rambla czy barranco, czyli taki wąwóz, w którym woda płynie tylko wtedy, kiedy mocno pada. Ale wtedy to tutaj lepiej nie być. Schodzimy już do właśnie wąwozu i pójdziemy wysuszonym korytem rzeki. No, zresztą sama nazwa wskazuje, że ta rzeka jest sucha, bo seco po hiszpańsku oznacza sucha. No tutaj chyba dawno ta woda nie płynęła. Chociaż widać te krzaki, że tutaj woda prawie o mało je wyrywała. A dzisiaj w ogóle nie ma ludzi. Praktycznie nikogo tutaj nie ma. Ani jednego samochodu nie widziałem. No tego głazu jakoś ta woda nie ruszyła, ale no chyba jednak możemy nazwać to rzeką. Trochę wody jednak jest. No, weszliśmy już na takie miejsce, gdzie trzeba iść po skałach. Jest tutaj chyba możliwość przejścia. Wąska ścieżka.
Robi się coraz cieplej. Słońce zaczyna operować i dochodzi tutaj do samego dołu, więc teraz jest coraz ciężej iść, ale już mamy niedaleko. Warto tu jeszcze kawałek przejść. W końcu musimy dojść do tej niespodzianki, która jest na końcu. No, ciekawe.
I tu się mieści właśnie nasza mała niespodzianka. To jest wyryty Pegaz. Tylko kto i kiedy go wyrył? Może się dowiemy zaraz. No jest informacja, że to na początku XX wieku niejaki Ribera Girona, artysta, który tu mieszkał w okolicy. No bardzo ładnie. Czyli na rowerze też można tutaj jechać. No jeszcze teraz trzeba podejść pod tą górkę. No, śmiałem się z pana na rowerze, nie? Karma cholera wraca. Udało mi się dojść do samochodu. No, na szczęście miałem koszulkę na zmianę, bo tamta to po prostu jest tylko, tylko i wyłącznie do wyrzymania. Więc woda, koszulka na zmianę i lepiej w grupie. A teraz jadę do siebie i nie wychodzę z basenu. Nie przyjeżdżajcie tutaj. Naprawdę. Nie warto.